Cześć, witam Was w kolejnym filmie, bardzo istotnym dla mnie. Dzisiaj będę mówić o liniach komórkowych w ujęciu dzieci nienarodzonych. I od razu mówię, że będę w tym filmie debankować najpopularniejsze kłamstwa, jakie w tym momencie pojawiają się w mediach. Takie na przykład jak to, że mamy na rynku jakiekolwiek preparaty etyczne. Nie ma żadnych preparatów etycznych i to wyjaśnię w dalszej części filmu. Będę debankować również takie głupie porównanie, którym jest porównywanie linii komórkowych do transplantacji organów od osoby, która została zamordowana, a także wytłumaczę Wam, czym są te linie komórkowe, o co jest ta cała afera, no i dlaczego ja jestem temu wszystkiemu bardzo przeciwna. Więc od razu nadmieniam, że ten film, pomimo że będę starała się nagrywać możliwie najbardziej obiektywnie, no to może być nacechowany ujemnie, ponieważ ja jestem osobą, która jest całkowicie przeciwna procesowi igłowania ludzi i uważam, że żaden człowiek, bez różnicy na to, czy jest on katolikiem, czy nie jest, nie powinien przyjmować żadnego preparatu, ani wektorowego, ani genetycznego. Więc żeby była jasność, ja jestem osobą, która jest temu całkowicie przeciwna. Natomiast pomimo tego, że jestem negatywnie nastawiona do całego tego procederu, to chcę powiedzieć, że w ramach tego filmu ja nikogo nie będę ani zachęcać, ani zniechęcać do żadnych preparatów, bo nie taka jest moja rola. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli mam jakąś wiedzę, to się nią po prostu z Wami podzielę. A to, co Wy zrobicie z tą wiedzą, to jest Wasza sprawa. Ja Was z tego oceniać i rozliczać nie będę. Każdy człowiek w pewnym momencie zostanie rozliczony ze swojego życia, z tego wszystkiego, co zrobił w swoim życiu i z tego wszystkiego, czego nie zrobił w swoim życiu, więc Wy po prostu zostaniecie rozliczeni względem własnych decyzji. Każdy ma swój rozum, każdy ma swoje sumienie, każdy ma wolną wolę przede wszystkim, więc zróbcie tak, jak podpowiada Wam sumienie. Natomiast ja po prostu chcę się podzielić z Wami moją wiedzą i ja Was z niczego rozliczać nie będę. Natomiast bardzo mi zależy na tym, ponieważ jest takie piękne powiedzenie, że do triumfu zła wystarczy obojętność dobrych ludzi. Obojętność to jest również milczenie. Ja nie zamierzam przykładać swojego palca do triumfu zła, dlatego właśnie chcę się z Wami podzielić tymi informacjami, które posiadam na chwilę obecną. Przejdźmy teraz do tematu dzisiejszego odcinka, czyli do linii komórkowych w ujęciu dzieci nienarodzonych. Na początek dobrze będzie sobie w ogóle wytłumaczyć, czym jest linia komórkowa. To jest takie pojęcie, które na pewno często słyszeliście, czy to w telewizji, czy czytaliście w gazetach, na różnych portalach internetowych, może też słyszeliście w różnych filmach różnych youtuberów. Generalnie jest to takie pojęcie dosyć powszechnie i często używane i to jest takie pojęcie, które brzmi bardzo nieszkodliwie.
To jest pojęcie, które brzmi tak mądrze, tak profesjonalnie, elegancko. Natomiast nie miejmy złudzeń, to jest tylko i wyłącznie taka nazwa marketingowa, która skrywa w sobie brutalną prawdę. Czym jest linia komórkowa? No niczym innym jak hodowlą żywych, w tym wypadku ludzkich, komórek. No i teraz kolejne pytanie. Czym jest ta hodowla żywych ludzkich komórek? Co to jest ta hodowla żywych ludzkich komórek? Słuchajcie, no, hodowla żywych ludzkich komórek to jest nic innego jak namnażanie czy też powielanie w warunkach laboratoryjnych żywych komórek, które już posiadamy, do takiej ilości, która będzie potrzebna do tego czy innego celu. I jak się pewnie domyślacie, no to żeby móc cokolwiek namnożyć czy powielić, no to najpierw musimy mieć ten element, który będzie powielany. W tym wypadku jest to żywa ludzka komórka. No i skąd się bierze tą pierwszą startową żywą ludzką komórkę, która następnie zostanie powielona do takiego poziomu, żeby założyć właśnie tą linię komórkową. No, bierze się ją od dzieci nienarodzonych z aborcji. I to jest to powiązanie. Ta pierwsza komórka, żywa ludzka komórka, z której potem tworzy się całą hodowlę, tak zwaną linię komórkową, no to jest właśnie komórka, która została pobrana od dziecka nienarodzonego z aborcji. I podkreślam, mówimy tutaj o żywych ludzkich komórkach, o żywych. I teraz jak Wam się wydaje, czy jest możliwość, żeby z martwego dziecka pobrać żywą komórkę? Jak Wam się wydaje, czy z martwego dziecka można pobrać żywą komórkę? No, logika jednoznacznie wskazuje na to, że nie ma takiej możliwości, żeby z martwego dziecka pobrać żywą komórkę. Więc jak się zapewne domyślacie, żeby móc pobrać żywą komórkę, to organizm musi być żywy, czyli żeby z dziecka nienarodzonego pobrać żywą komórkę, to to dziecko musi być żywe. Czyli to nie jest tak, jak nam się próbuje wmawiać, że została dokonana aborcja, no i z martwego dziecka przy okazji została pobrana komórka, tylko po aborcji, czyli po tak zwanym sztucznym indukowaniu poronienia, po wywołaniu sztucznego porodu, rodzi się malutkie, niewykształcone jeszcze, ale żywe dziecko i ono przez jakiś czas jeszcze po tym sztucznym poronieniu żyje. I właśnie w tym czasie pobierane jest od tego dziecka, czy to narząd, czy komórka. Ja nie wiem, słuchajcie, w jakiej ilości jest to pobierane. Nie wiem, czy jest pobierany cały narząd, czy właśnie tylko fragment, czy to są naprawdę jakieś komórki. Nie wiem dokładnie, jak to jest pobierane, ale jest to pobierane od żywego dziecka.
I jeżeli chodzi o preparaty, które aktualnie wchodzą na polski rynek, to w nich stosowane są dwa rodzaje ludzkich komórek, tak zwanych linii komórkowych. I pierwsza linia komórkowa nazywa się HEK293, druga nazywa się PER.C6. I teraz opowiem Wam co nieco na temat tych tak zwanych linii komórkowych. Więc jeżeli chodzi o linię komórkową HEK 293, to sam skrót, ten HEK, to jest skrót od słów Human Embryo Kidney. I w przetłumaczeniu na język polski to oznacza nerka ludzkiego embrionu. Czy została pobrana od tego dziecka cała nerka, czy tylko fragment, czy tylko jakieś pojedyncze komórki, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast wiem, że sama ta liczba 293 to jest liczba eksperymentu, przy którym udało się założyć tą hodowlę. No i cóż, te komórki nerek ludzkiego embrionu, te komórki nerek dziecka pobrano od dziecka właśnie po takim zabiegu sztucznego poronienia i ten zabieg został przeprowadzony, no jakżeby inaczej, zgodnie z prawem w 1972 roku. I tutaj podkreśliłam, że z przyczyn pozamedycznych. Kolejna linia komórkowa to jest linia PER.C6 i to są komórki, które zostały pobrane z tkanki siatkówki oka dziecka. Oczywiście też po sztucznym poronieniu, czyli po indukcji sztucznej poronienia, czyli aborcji. I ta indukcja została przeprowadzona w 1985 roku. Niestety tutaj nie mam więcej informacji niż to, co Wam podałam, ale wiemy, że komórki od tego dziecka zostały pobrane z jego oka. Czyli po indukcji poronienia dziecko musiało być żywe i potem pobrano od niego komórki z siatkówki oka. Pozwoliłam sobie sprawdzić, ponieważ też nie było żadnej informacji na temat tego, jaki był wiek dziecka w momencie aborcji, więc postanowiłam sobie poszperać, kiedy tworzy się siatkówka oka u dziecka. I powiem Wam szczerze, że rozbieżność informacji była duża. Najwcześniejszy wiek dziecka, przy którym tworzona jest siatkówka oka, to udało mi się wygooglować, że to jest 20 tydzień, ale były też informacje, że ta siatkówka tworzy się w 28 tygodniu, czyli możemy mieć bardzo dużą pewność, no bardzo dużą pewność to może tak nieładnie powiedziane, że no ale z dużym prawdopodobieństwem możemy stwierdzić, że to była bardzo późna aborcja. To musiała być aborcja po 20 tygodniu. 20 tydzień, może inaczej, 24 tydzień 24 tydzień to jest szósty miesiąc ciąży, więc 20 tydzień to jest piąty miesiąc ciąży, czyli to już jest połowa ciąży, to jest więcej niż połowa ciąży. To była bardzo późna aborcja. I nie mam pewności, czy to było w 20 tygodniu, czyli w piątym miesiącu, równie dobrze mogło być w 28 tygodniu, czyli w siódmym miesiącu, ponieważ, no tak jak mówię, informacje odnośnie tworzenia się siatkówki oka są bardzo takie szerokie, więc to mogła być aborcja z piątego miesiąca ciąży albo z siódmego. Wyobrażacie to sobie, aborcję w siódmym miesiącu ciąży, w piątym? Moim zdaniem to jest bestialstwo, bestialstwo. Teraz chciałabym przejść do zdebankowania jednego z największych kłamstw, jakie aktualnie krążą. Mianowicie kłamstwo to jest takie, że podzielono te preparaty i genetyczne, i wektorowe na dwie grupy. Jedną grupą są preparaty nieetyczne, do których zalicza się preparaty wektorowe i tam właśnie, no, wprost się mówi, że do produkcji preparatów wektorowych zostały wykorzystane linie komórkowe i że to są właśnie preparaty nieetyczne. Natomiast mamy też drugą grupę preparatów, która jest określana jako etyczne i do tej grupy preparatów zaliczane są preparaty genetyczne, które rzekomo są tymi etycznymi. Więc ja Wam chcę powiedzieć z tego miejsca, że to jest wielkie kłamstwo. To jest ściema, kłamstwo i to jest nieprawda. Powtarzam, to jest nieprawda i na polskim rynku w aktualnej sytuacji, w tym momencie nie ma absolutnie żadnego preparatu, czy to genetycznego, czy to wektorowego, który byłby preparatem etycznym. Nie ma takich preparatów. Nie ma takich preparatów na polskim rynku, ponieważ zarówno preparaty wektorowe, jak i preparaty genetyczne są stworzone przy wykorzystaniu linii komórkowych. Jeżeli chodzi o preparaty wektorowe, to już doskonale wiecie, że tam linie komórkowe były wykorzystywane jako hodowla dla wirusów. Notabene jeszcze w tym miejscu pozwolę sobie przytoczyć definicję hodowli dla wirusów, żebyście mogli zobaczyć, jak to jest zdefiniowane w Wikipedii. Więc hodowla wirusów według Wikipedii to jest namnażanie wirusów w żywych komórkach w warunkach laboratoryjnych. Więc macie tutaj potwierdzenie, że my faktycznie mówimy o żywych komórkach, żeby była jasność. I właśnie w tych wszystkich preparatach wektorowych linie komórkowe są stosowane jako hodowle dla wirusów, które potem te wirusy trafiają do tych preparatów. Natomiast jeżeli chodzi o preparaty genetyczne, to tam linie komórkowe były stosowane do badań wstępnych tych preparatów. Do badań wstępnych, czyli również w produkcji były wykorzystane linie komórkowe. I żeby była od razu jasność, źródłem do tej informacji jest nie jakiś film z żółtymi napisami, to jest oficjalna strona Naczelnej Izby Lekarskiej. Link do tej strony zostawiam Wam w opisie, a teraz na ekranie możecie zobaczyć print screen właśnie z tą informacją, która znajduje się na stronie Naczelnej Izby Lekarskiej, więc w Polsce i chyba w tym momencie na świecie również nie ma absolutnie żadnego preparatu, czy to genetycznego, czy to wektorowego, który byłby preparatem etycznym. Nie ma takich preparatów, więc żebyście mieli jasność, nie ma takich preparatów. Często też pojawia się takie porównanie, że rzekomo skorzystanie z preparatu, czy to genetycznego, czy to wektorowego, które zostały wytworzone na liniach komórkowych, czyli na komórkach dzieci z aborcji, że po prostu to jest tak samo jak z transplantacją organów od osoby, która została zamordowana, tak? Że z jednej strony to jest nieetyczne, tak, żeby pobierać organy od osoby zamordowanej, no bo to trochę tak jakbyśmy przykładali rękę do tego morderstwa, jakbyśmy popierali to morderstwo. No natomiast z drugiej strony te organy już się tej osobie nie przydadzą, tak? Już nikt ani nic tej osobie nie pomoże. No a pobierając te organy od niej, no to my możemy uratować komuś życie, tak? Czyli tutaj mamy taką narrację, taki dualizm moralny, no i życie za życie, tak? I to jest porównywane do sytuacji wykorzystania preparatów, czy to genetycznych, czy to wektorowych, właśnie które są oparte na liniach komórkowych, mówiąc, że no tutaj co prawda tak, że na tych komórkach dzieci abortowanych zostały stworzone te preparaty, no ale przecież aborcja nie została dokonana po to, żeby te komórki pobrać, tylko że te komórki rzekomo zostały pobrane przy okazji, no a taki preparat genetyczny czy wektorowy może jakiemuś człowiekowi uratować życie. Więc po pierwsze, nie ma żadnego takiego porównania, bo nie można porównywać pobierania organów od osoby martwej do pobierania organów, tkanek czy fragmentów organów od osoby żywej, którym jest dziecko nienarodzone. Nie ma takiej możliwości, żeby porównywać wycinanie czegokolwiek z martwego ciała do wycinania czegokolwiek z żywego ciała dziecka nienarodzonego. Więc to jest pierwsza kwestia. Natomiast druga kwestia jest taka, ja nie wierzę w to, że jakiekolwiek komórki zostały pobrane przypadkiem, bo dziecko, które rodzi się jeszcze żywe po tym sztucznym indukowaniu porodu, musi być, jakby ta komórka musi być pobrana dosyć szybko, bo to dziecko umrze. Więc ja nie wierzę w coś takiego, że dziecko po aborcji zostało, wiecie, no, sztucznie wywołane poronienie, no, zostało wyjęte z kobiety dziecko, które jeszcze żyje. Ja nie wierzę w coś takiego, że lekarz sobie tak popatrzył na to dziecko, a może bym komórki pobrał. Przecież tu się liczy każda minuta, bo nie wiadomo tak naprawdę, kiedy to dziecko umrze. Więc ja nie wierzę w przypadkowość pobierania komórek przy okazji aborcji, tylko jestem święcie przekonana, że tam już wszystko było doskonale przygotowane. Może się mylę, może ktoś mnie wyprowadzi z błędu, natomiast tak by wskazywało moje logiczne myślenie. No i to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.